Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Avulek, moi drodzy. Zobaczcie, gramy Fortnite'a w nowy chapter drugi, o, jest nowa mapa, wow. Jest tu ze mną LDM Luki. Witam cię.
Elo, elo.
No, dobra, gdzie lecimy? Ty tu rządzisz, ty tu ustalasz zasady się.
Nie wiem, może zalew.
Zalew. O, wielkomysły myślę podobnie. No i dobra, moi drodzy, to jest bardziej taki poglądowy odcinek i przy okazji, żeby nie było, że nic nie nagrywam na kanał, więc coś jednak wpadnie. Nie wiem, czy się uda wygrać, czy nie. No ale zobaczymy jak to będzie. W ogóle jest sporo nowych miejscówek fajnych, jeśli chodzi o Fortnite'a. I dużo ludzi właśnie leci, patrzy. Chodź może na ten budynek.
No dobra.
Kurczę. Kurczę, ktoś tu wylądował. Houston, mamy problem.
To bot był.
To chyba nie jest bot.
O nie, jednak nie bot.
Bo on zebrał amunicję.
A pierwsza gierka oczywiście.
Był tylko snajper ziom.
A nic nie mam.
Serio, tu nic.
Właśnie no, tak średnio bym powiedział. Ci mi pomóż.
Dobra. Fucking hell. Troszkę.
Mam małego pistola.
Dobra. O, tuż.
Weź chodź tutaj.
Czekaj, już, już, już. Będę miał małego kewika dla ciebie. Kurczę, gdzie ty? Gdzie?
Tu jestem, jestem.
Ła!
Jezu. Co dobić już?
No nie, co za typek. O bojciu.
Spoko pierwsza gierka, to się nawet nic.
No wiem. Nie. To nie jest ten dzień. To nie jest ta noc, to nie jest ten dzień. Kurna, dysk mi się zawali tymi filmikami. No dobra. Tak chociaż do top 20 dojść.
No, tego nie będziesz puszczał, co?
O.
Lepiej nie.
Nie, to wytnę to. Bo i tak muszę to zmontować. Ja już będę nagrywał, znaczy to niech się nagrywa, wytnę tak, że jak już będziemy z autobusu wyskakiwać, tak, no w autobusie jak będziemy lecieć, o, od tego momentu. Bo tutaj każda sekunda waży.
I to sporo.
Na setna sekundy.
No, chłopie, tyle internetu, że to... Wolololo. Jeszcze tak myślę, ten... Później sobie nagrać z tego Zombie Strike'a, bo dzisiaj jest ten portal. To akurat by było już 10 minut filmiku. W ogóle to tak przemyślałem sprawę, bo jak z tymi mapkami otwieram co miesiąc po 500 mapek, ja tak przez miesiąc udaje mi się 100 browarów zebrać.
No.
To jakbym tak poczekał 6 miesięcy i zebrał 600 browarów na ten event.
To wytniesz jak tak, co?
No. Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie z tej strony Avulek, jest tu dzisiaj ze mną LDM Luki.
Elo, elo.
Moi drodzy, zaczynamy chapter drugi z Fortnite'a. Zobaczcie, jest nowa mapa, jest fajnie, to nie wiem, ja to czuję, jakby normalnie nowa giera była, nie wiem jak ty, panie Luki.
No, też taka w ogóle inne odczucie.
No, interfejs się zmienił, moi drodzy. Chcecie, mogę wam troszkę opowiedzieć zmiany. Jak widzicie, na dole mamy pokazany teraz taki długi pasek i są poziomy pokazane na tym. Już teraz nie zbieramy oddzielnie poziomów zwykłych i poziomów karnetu, teraz wszystko jest złączone razem. I żeby wbić następny poziom, musimy zbierać exp, a exp zdobywamy za zabijanie typów albo no, odblokowywanie mapy.
Odblokowanie mapy.
Ja już mam całą odblokowaną, moi drodzy, ale z początku jest cała szara i nie wiadomo, gdzie jaka miejscówka jest. Również za otwieranie skrzynek, za przetrwanie jak najdłużej i takie tam duperelki. No tak.
Gdzie lecimy? Ten domek. Ja tutaj lecę.
Gdzie chcesz, ci powiem, bo...
A masa mam pierwszego, więc git.
No i git. Ja mam pompę up.
Mam pistol. Ja nie mogę.
Kurczę.
Szczęście. O, maszynowa.
No nie właśnie.
No dobra, to już git.
Teraz pompa nie jest fajna.
Można grać. Właśnie wiem.
Uuu, tylko nie mam maców.
Zmiany teraz w pompie to są najgorsze zmiany, jakie dodali do pompy.
No troszkę. O, widzicie,
Ona jest gorsza od maszynówki.
wytrwaliśmy do nowego kręgu burzy i dostałem trochę expa.
20.
No. Zawsze.
Ale teraz 20 expa to jest prawie nic.
No właśnie, moi drodzy, teraz za głupią misję dostaje się 14 tysięcy expa i wam powiem, że tak do 10 poziomu to fajnie wygląda, ale później no to też prawie nic nie daje. Naprawdę, takie są ilości teraz expa do zebrania, że to szok.
O, pompa.
O, maszynówka.
Są jakby najlepszy set. Maszynowa, famas, pompa.
Masz. Oh yeah. Dobra, widzę.
Teraz na przykład jak macie na jakiejś farmie czy coś dziury w ścianie, to można przez nie przechodzić. Kiedyś to...
Dokładnie. Dokładnie. Kiedyś było, nie wiem, niewidzialna ściana i nic nie mogę zrobić.
Ktoś nie dojeżdżała.
Dobra. Chcesz małą potkę?
No, mogę przyjąć.
Bo mam jedno.
Chętnie.
Jest dobra, strefa nie jest tak daleko.
A jeszcze jak skrzynki na przykład zniszczysz, podniosesz, wypada lód.
A właśnie.
To jest najważniejsze.
Dokładnie, bo kiedyś przez przypadek się niszczyło skrzynkę.
Na przykład tak zawsze robiłem prawie.
I, że tak powiem, był później lekki problem. Ponieważ lód znikał i skrzynka znikała. A teraz jak przez przypadek się zniszczy skrzynkę, kolejne siorby małe. To... Znaczy nie siorby, tylko te kewiki.
Będę mieć całego kewa.
Super.
O, jeszcze snajper. Ja nie mogę, ale bogactwo.
Widzisz.
Masz trochę ammo do snajpy?
Avulek. No trochę mam. Tu ci zostawię.
Bo nic. Takie...
Połowę ci zostawię. A zobaczcie, możemy się też chować do koszy albo sostogi z sianem.
No.
Wtedy nas nikt nie widzi, możemy się skampić i komuś przed twarzą. O, typek.
Wyskoczyć. Typek.
Typek, typek, typek.
Widzę.
O, leży.
Nie no. To jest...
O, czekajcie, zobaczcie, to jest po prostu, to jest, kurde, mistrzostwo.
<laughs> Ośmieszywanie.
Patrzcie, patrzcie. Mogę rzucać nim jak szmato teraz. Tu, du, du, du. Czekaj.
No nie no.
Ej, idź tam z drugiej strony.
Zabrał mi.
Dobra, ej, i rzucamy do siebie. Łap. Za 5 punktów. Gol!
O, Jezu.
<laughs> Dobra. No, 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 no. Nie.
Ej, zbyt wy.
No, jakbyś chciał strzelać, rzucasz.
Wiem. A, dobra. Zapomniałem.
O. No nie, padł nam. Dobra, moja maszynówka.
No nie wyszedł.
Dobra, ale bierz tutaj co chcesz. Jak chcesz coś więcej, to bierz. Szkoda, że wyszedł.
Teraz taktyczna pompa jest lepsza od normalnej i wolnej.
Dokładnie.
To też warto podkreślić.
Moi drodzy, tu macie w ogóle te od prosów rady <laughs> na start. <laughs>
Może ty nie siedzisz 24 godziny w Fortnite, to nie znaczy, że...
No nie, właśnie ty jesteś prosem, bo ty wszystko jesteś oczytany w tych sprawach. Rady.
O, idealnie strefa. Zawsze to była, nie wiem, jakby ona gdzieś tu była, to...
No, właśnie fajnie jest. Tyle biegania.
To też nie jest za blisko, ale też nie, to nie jest za daleko.
No ale na pewno bliżej niż. Dokładnie.
No właśnie.
Jestem na tak. Dobra, moi drodzy, jakaś tam skrzynka jeszcze jest gdzieś, ale już nie chce mi się jej szukać.
Mam już ją. Znalazłem ją. MK. Niebieska biorę.
O, no i fajnie. I teraz mamy M-ki.
I w ogóle już teraz już nie ma tych pustyniów.
Strefa idzie, więc zaraz trzeba iść. A, jeszcze pokażmy, że można pływać w wodzie.
A no, ja wam później pokażę. Czekajcie, bo i tak będziemy mieć okazję jeszcze do pływania, bo
Ja tutaj sobie pływam. O, dużo.
patrzę, że tutaj jest kolejny zbiornik. W ogóle motorówki dodali, zabrali wózki sklepowe, tarany, no wszystko pozabierali, co teraz tylko motorówki.
Tarany, wszystko. Wszystkie. Nie, innego transportu, takiego szybszego.
Dokładnie. Coś czytałem, że niby mają te motorówki zrobić, że jeszcze po lądzie będą jeździć. Nie wiem, ile w tym prawdy. Ale możemy łowić ryby, moi drodzy. Są wędki, można łowić rybki.
A to też ciekawostka, że motorówka szybciej jeździ po lądzie na Fortnite niż po wodzie.
Po wodzie. Czekajcie, patrzcie. Pływamy.
Tylko że jak jeździ po ziemi,
Jak podskakujemy, o, to wtedy szybciej płyniemy. Mamy takie trochę przyspieszenie, ale jest również jedno ale. Ponieważ jak płyniemy pod prąd, to wtedy prawie w ogóle nie płyniemy do przodu. Prąd nas po prostu utrzymuje w miejscu prawie. Ciężko nam jest przepłynąć pod prąd. O, są wędki, można sobie wziąć wędkę i tam, jak widzicie, tam są ryby w tym miejscu. Zresztą zaraz wam pokażę.
na przykład tutaj wędka jest jedna.
Czekaj, ja pokażę na przykładzie. Mamy wędkę, to mamy rybki w takim miejscu, co ta woda tak pulsuje i czekamy, aż nam pociągnie coś za wędkę. O, dobra. I patrzcie, mamy famasa.
Jak coś tam mam 5 kewów.
Dobra.
Masz tu zieloną emkę.
Można się ruszać, jeśli jak łowimy. O, mamy fioletową rybkę i zobaczcie. Rybka jest, ta fioletowa to jest jedna z tych najlepszych, bo to jest siorboryba chyba.
Pusio.
I zobaczcie, jeśli ją zjem, to dostanę 50 kewa. A jem ją tylko w sekundę.
A lub z życia.
No, lub życia. A normalnie, żeby 50 kewa dostać, to trzeba 5 sekund brać tego kewika dużego. Więc moi drodzy, no.
No nawet sekund nie ma.
Więc moi drodzy, to jest na propsie ta rybka. Polecam. Polecam łowić. Dobra, nic ciekawego.
Jezu, strefa. No dobra, przecież nic nie podjeżdża. Mi słuchawki spadają.
Ojoj. Czekaj, miałem takie wrażenie, jakby ktoś nam chodził po dachu, ale to chyba ty byłeś.
Ja, coś.
Wsiadamy chyba w motorówę, czy płyniemy normalnie?
Tu jest motorówka. Wiesz, bo ja to tam lekko nie umiem tym jeździć.
Dobra. To w ogóle jest niebieski famas, nie wiem, czy chcesz.
Tu jest. Tu.
Czekaj.
Nie, ja mam niebieską emkę.
O. Czekaj, bo nie mogę odznaczyć. No kurczę. Wsiadaj. To jest niewidzialna ta.
Ja to na skróty, moi drodzy, przez ląd pływam. Ja tam się nie czaję. Tak to się robi. Tak to się robi. O.
A, też można strzelać w wodzie, jak się pływa.
Dokładnie.
To trzeba ustać i... A, i to warto podkreślić, że jak jest się powalonym i jest w wodzie, można lekko tak po prostu pływać. Na pewno szybciej niż po lądzie się idzie.
To też prawda. I jeszcze motorówka strzela takimi pociskami, które rozwalają budynki od razu. Nie ma, że coś zostaje tam uszkodzone czy coś. Od razu znikają ściany, jeśli dobrze trafisz. Dobra, wiesz co, Luka, ja to polecę może gdzieś tutaj popłynę. Może na tą wyspę?
Pokaż.
Dobra, płyniemy.
Nie wiem. Bardziej tu, bo strefa będzie na pewno nie na tej wyspie pewnie. Coś mi tak się zdaje, że na wyspie to nie często.
Dobra, płyniemy na skróty. <laughs> Uhu! <laughs> Okej, moi drodzy, tak to się robi.
Toż to było. Ona ma dalej prawie 800 życia.
<laughs>
Jak?
Nie wiem.
Nie za mapę, please! Nie! A nie, przecież woda.
Spokojnie.
Zapomniałem.
Spokojnie jak na wojnie. A! No i akurat zaparkowałem w wodzie, można iść przeszukiwać wyspę.
No i zarobiście. O, rybka!
A co my tu mamy? Nie, muszelka.
A nie, to jest muszelka.
Muszelka. Dobra.
Myślę, że to rybka jakaś, taka złota.
Where is the strefa? <laughs>
Za minutę 40 się dowiesz. Nie wybradzaj.
Okej. Uuu, tu jakiś lew. Ej, tutaj też jeszcze nie byłem.
Byliśmy tutaj.
Ale w tym domu to...
I pamiętasz, jak odkrywałeś?
No, odkrywałem, ale w tym domu nie byłem wtedy.
Odkrywałeś tutaj.
Tak jakoś bokiem przebiegłem.
A, no to ja też nie byłem.
No.
Ale mi chodziło o te... O! Ty, tu są podziemia.
Ostro.
Skrzyneczka. Rozwalałem apteczka, apteczka, apteczka.
Duży kewik. Duży kewik na ten. Ja mam 3 apteki jak coś.
O, no dobrze. Jak coś, ja mam 5 potek małych, więc mogę jeszcze coś tam dziubnąć.
No i super. Bierz dużego kewika.
Tam jest ten...
O, jeszcze jeden.
<laughs> Zablokowałem się o krzesło.
Jeszcze jeden duży kewik.
Ale teraz też zauważyłem, że jak się wchodzi, na przykład na krzesło, to kiedyś po prostu nie było tekstury i nie mogłeś na to wejść.
Mhm.
A teraz po prostu wchodzisz normalnie.
A teraz? No i super. Właśnie, moi drodzy, dużo zmienili akurat, jeśli chodzi o Fortnite'a. O, tu można sobie na kanapce usiąść, o i sobie oglądać morze. Ocean, wręcz powiedziawszy. Dobra, kochani, za 27 sekund dowiemy się, gdzie będzie znowu strefa.
Pompa niebieska, wolna.
Chowamy się i można tak przekitrać sobie całą grę. A również można strzelać.
To.
Do gry również dodali teraz chyba botów, bo, moi drodzy, niektórzy po prostu się nie ruszają kompletnie, albo nie wiem, tak bez sensu walą w ścianę.
Chodźmy na trzy. No właśnie, chodzą bez sprintu, walą w ścianę, nie wiem, co tam jeszcze można powiedzieć. Strzelają na oślep, nie trafią cię prawie w ogóle.
Czasami w ogóle nie strzelają, tylko się patrzą na ciebie. Widzisz, mówiłem.
Uciekają od ciebie do strefy.
Dokładnie. Więc
Lub się po prostu kampią w krzaku.
moim zdaniem nikt nie może aż tak słabo grać. No nie ma takich ludzi.
Moim też.
No po prostu nie wiem. Już trzeba być niezłym... O, ulepszanie jest. Kurczę.
O, ile masz czego?
Po 250.
A co byś chciał? <gasps> To jakby była rakietnica.
Właśnie, nie ma rakietnicy. Po 250 mam wszystkiego. Znaczy
Pewnie wszyscy będą mieć jak coś rakietnicę. Bo to
oprócz metalu. No właśnie, przegraliśmy już pewnie. Ale moi drodzy, myślę, że taki odcineczek, myślę, że wam się spodoba.
kowy trochę.
Jak coś, to tam wiecie. Łapkujcie, fapkujcie. Jak będziemy widzieć, że wam się podoba, to możemy nagrywać jeszcze odcineczki. Niestety live'ów nie będę na razie nagrywać, bo no, taka sytuacja, że nie mogę na razie. Dobra, kochani. Lecimy. O, widzę skrzyneczkę, czy nie? Nie, to nie skrzynka. Ale mi się zdaje, że ktoś tu chyba był, bo jakoś tak pusto.
No właśnie, coś mi się tak zdaje. Ale też trochę...
Jakiś bamboleo.
Nie wiem. O, wezmę. Ty, ktoś tu był? Nie. Już mała strefa nawet jest, więc trzeba uważać.
Tak, ktoś. No i super.
I mamy strefę.
No mówiłem, że tu będzie strefa.
Jakiego ty masz?
<laughs> Ja mam czuja.
A też mówiłem, że tam, gdzie ja zaznaczyłem, też jest strefa, więc też miałem.
No niby ta, ale...
Dobrze, powiedziałem.
<laughs>
Ale tu jest środek prawie. Nie, nie środek.
No tu jest... Znaczy nie środek, ale jest dobrze.
Takie...
A w ogóle nie wiem, wczoraj czy przedwczoraj czytałem, że jak stoisz w tym krzaku, to jak w ciebie ktoś strzela, to obrażeń nie zadają ci. I nie wiem, czy to jeszcze działa?
Najpierw dostaje krzak i potem rozwala się krzaki.
Aha. Aha. To tam...
Ale potem już można spamować w ciebie, panie. Jakby takie coś było, to by każdy się kampił w krzaku.
No właśnie, dużo się kampiło ludzi w krzaku. Kurczę, no szczerze, to bym sobie ulepszył snajperkę, bo mam zieloną. A przygarnąłbym niebieską.
Ja też mam zieloną.
Ale dobra, już nie będę tutaj szarżować. Charging. Duży kewik.
Zimno. Tak trochę lepiej.
Kolejny.
Ja mam 6 małych, więc tak trochę średnio.
A, dobra. Nie, dobra, to nie.
Ale też nie chcę wywalać maszynowy, bo jak pompa nie zadziała, to od razu maszynówka i...
Nie, no gdzie? No, dokładnie.
No i tu są też małe. No dobra. Czekaj, tu też były.
O, 10. poziom mam. No nie mogę, ale to fajnie zaraz zrobili, że...
No i super. Właśnie, moi drodzy, nie wiem, mi się zdaje, że chyba bardziej uzależniające jest teraz zdobywanie poziomów, bo teraz to chętnie chce się otwierać wszystkie skrzynki i wszystko na raz. No nie wiem. O! Czekaj, ja se to wezmę. Przygarnę.
Bir, panie.
Przygarnę, bo lubię takie rzeczy. No i medal przetrwania.
O.
Super, zostało 9 graczy.
<laughs> Dawno mieliśmy takie trzy.
Dobra.
Trzy zwycięstwa mieliśmy. Pod rząd, ja nie wiem, co było.
Czekaj, chcesz trochę drzewa? Wiem, że ty lubisz budować.
Ja mam 585.
A. Czekaj, ja sobie w ogóle przestawię budowanie na cegły może. Jest trochę wytrzymalsze.
A z drewna, ale szybciej się drewno jak coś buduje.
Czekaj, 7 osób.
Typki.
Uuu, faktycznie.
Ja na nich czekam.
Będą mieć bazukę tam pewnie.
Bo już robię Sfenosa. Jak będzie otwierał typek, to go...
Z lewej strony go trzeba wziąć.
Dostał to!
Super, kurde. Sam tam skacze, czy jest jeszcze ktoś z nim?
Jest jeden. Nie, dwóch jest.
A, dwóch jest, no. Kurczę. Wypatrzył nas, schowaj się. On tam będzie, no.
Wiem, widzę.
Zaraz nas będzie zdejmował. Cweluch.
Tam zabuduję sobie, żeby... Też nie chcę takiego wielkiego Sfenosa robić, bo będą wszyscy na nas lecieć.
No właśnie, już czuję, że wszyscy na nas będą lecieć. Ja tam widzę?
Zaatakowaliśmy. No ale nie mogłem, bo stópkę od razu dostał.
Ja wiem.
Wychyl się, typek, wychyl.
No, ja go widzę przez te drewienka, tylko kurczę, nie chcę się wychylić.
Ja też.
No chodź tu, pokaż ładną buzię. No, chodź.
Ale mi chciał.
Oho, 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 oho. Ej, bo z lewej strony chyba będą też iść, bo... Kurde.
No nie, no mój komp.
Dobra, widzę. Widzę jeszcze co tam po lewej stronie. Ej, do nas podchodzi. Bardzo blisko jest. Tu gdzie ta maszynówka idzie na ciebie chyba. Czekaj, ja go może... Czekaj, czy on cię bierze? Tak, bierze cię. O matko, jaki typek.
Leży jeden.
Nie ma... Dobra, leży drugi. Miał fajną pompę.
Dobra, to dwóch leży.
Miał fajną pompę.
Ale mi szybko myszka. A dobra, po prostu byłem...
Ty, nic nie dostałeś. Ej, rakieta do ciebie leci. W twoją stronę leci.
Okej.
No wychyl się, pajacu.
Gdzie on jest?
No, stamtąd strzelił.
No dobra, widzę.
Co w nich ten.
Prawie.
Kurczę. Jeszcze gdzieś jeden będzie.
Tam są dwóch.
Ja pierdzielę prawie w locie. Oni mają bazukę i to mnie przeraża troszkę. A bo oni w strefę już dziady weszli.
O Jezu. Dwóch tylko.
La, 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 la. Aha, dobra.
Strzela do mnie z lewej.
Z lewej? O, nie, nie wiem nawet dokładnie z której.
Widzę.
Podjeżdża? No faktycznie, faktycznie. Jakiś lamusek. Don Lamusos. Kurczę, no tych dwóch to nie wiem jak tam łogarnąć. Dobra, tak.
Chodź na wyżej, chodź wyżej, chodź wyżej.
No idę, idę, idę. Będę balon odbierał. Dobra, strzelę na oślep, żeby nie było. Nic ciekawego. O nie, jednak skarb był fioletowy. Poza tym nic ciekawego.
Tak. Podjeżdża ten jeden.
No i super, niech ich podjeżdża.
No dobra, dobra.
Bo ich jest dwóch. Czy idziemy na żywioł tam?
Nie, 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 nie.
No dobra. Ja się wycofam. Tylko oni mają bazukę, ty wiesz o tym.
No właśnie, wiem. Chcę właśnie ich... Dostał 28, ten co ich dwóch jest.
Super.
To są wszyscy, ja tam są.
Na ziemi.
Wiem, widzę.
A, czołga się jeden z nich. Dobra, leży ten jeden. Pięknie!
Leży.
Mamy królewskie zwycięstwo, moi drodzy. Bęk, tylko nie mogę zatańczyć. Kurde, a było tak pięknie.
XD, druga gierka, pierwsza gierka.
No i git, moi drodzy, tak to się robi. Kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie. Dziękuję tobie, Luka, za piękne zwycięstwo.
A.
No i co? Trzymajcie się do następnego. Piszcie w komentarzach, czy chcecie jeszcze nagrywki.
Bye.
Bajo, bajo, elo, elo.